W dzisiejszym spotkaniu dwa razy Jantar wychodził na prowadzenie, mimo tego udało Wam się nie dość do tego wyjść na prowadzenie, ale też w końcówce podwyższyć ten wynik. To chyba pokazuje ten taki wasz zespołowy charakter, którym no, dużo kibiców wspomina. Czy to prawda, tak czujecie, że ten charakter waszej drużyny jest taki dosyć mocny?
No wiadomo, zawsze mecze u siebie, u kibice swojej to zawsze jest pewna motywacja i przede wszystkim trzeba u siebie wygrywać mecze, nie można się poddawać. I pokazaliśmy to przede wszystkim grając u siebie, że gramy do końca, jesteśmy agresywną drużyną, nie poddajemy się tak łatwo. No i przede wszystkim walczymy do końca, tak? I mamy trzy punkty i gramy dalej.
Dzisiejsze spotkanie kończysz z bramką na swoim koncie. Czy to tak dodało takiej jeszcze większej radości po dzisiejszym spotkaniu, że kończysz jednak ze swoim nazwiskiem na liście strzelców?
No wiadomo, zawsze pomóc drużynie to bardzo ważna i przede wszystkim bardzo szczęśliwa sytuacja, gdzie strzeliłem bramkę na wyrównujący wynik, gdzie potem mogliśmy dać prowadzenie drużynie i przede wszystkim wygrać ten mecz. To naprawdę bardzo cieszy i daje pewność jeszcze bardziej siebie na boisku.